Kurwa jebany skurwiel. Siedzik strony. O nie! Jak to jest możliwe, kurwa? Dalej wygrywam. Kurwa! Ilu ty masz tych skurwysynów jebańcze? Kurwa! Co za kutafon. No do kurwy nędzy! Przecież on ma samych kurwa szpiegów jebany! Pierdolony skurwiel! No co za chuj jebany! Kurwa kutas jebany! A super, dostanę jego misję innego kutasa. Kurwa, ona też przyzwie. Co za skurwysyństwo jebane! Nienawidzę kutasów jebanych. Kurwo jebana, ty kurwo obsrana. Nie, on powraca ze swoimi skurwielami, nie! I on ma pięć kart jeszcze, kurwa. Kurwa, jeszcze jednego, jeszcze! Halo? Wyłącz się PlayStation, włącz się jeszcze raz, będzie wszystko działać, pa. Kurwa! Kurwa! Nie! Siwka bez kurwa! Jebanej duszy, suko, smato, kurwa! Zabić jebanego Estusa nie mogę! Ty szmato, kurwa jebana! Kurwa! Nie! Nie! O ja pierdolę. Co? Woda! Kurwa! Kurwa, ja nawet nie umiem zrobić uniku pierdolonego, kurwy! Nie chcę mi się już grać.